Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie znaki Trygonu Ognia na moim kanale, Barany, Lwy i Strzelce, i zapraszam do czytania na kolejne 48 godzin. Kochani, bardzo Wam dziękuję za 19 tysięcy subskrypcji. Jest mi bardzo miło z tego powodu. Zapraszam Was serdecznie do filmów na rok 2020, do filmów na grudzień oraz do filmów zimowych, które na bieżąco w tym tygodniu już będę kończyć filmy zimowe, więc wkrótce wszystkie znaki otrzymają film dla siebie. A teraz już zaczynamy, przechodzimy do czytania i zaczynamy od barana. Rycerz monet. Przy czterech mieczach. Z niczym się nie spieszę, odpoczywam. Racjonalnie podchodzę do tego, co się dzieje. Potrzebuję czasu dla siebie, potrzebuję czasu na zastanowienie. Potrzebuję spojrzeć na wszystkie sprawy z praktycznej strony. Potrzebuję trochę stagnacji, ok. Potrzebuję zrobić sobie przerwę, odpocząć od pracy być może dla części z Was. Paź buław, przy królowej mieczy. A później zacząć działać, ok, zuchwale i w zgodzie ze sobą i w zgodzie z tym, co myślę, co wierzę, w co wierzę, co czuję. No, królowa mieczy średnio czuje, paź buław bardziej. Królowa mieczy raczej myśli, co mówi, mówi prawdę zazwyczaj. I tu jest taka, powiedzmy sobie, wielka potrzeba do tego, żeby komunikować coś związanego z jakąś konkretną historią w Waszym życiu w zgodzie z tym, jaka jest Wasza prawda. Zakomunikować komuś swoją prawdę. Okej, może w sposób taki bardzo zuchwały wręcz, no ale tak pokazały karty. A co z zewnątrz? Kochankowie. Dwie monety. Ktoś to miał. Nie pamiętam. 6 mieczy, 8 kielichów i królowa kielichów. Ryby, rak, skorpion jako rada, to jest wasza, może być dla Was ważna osoba, która Wam pomoże z jakiegoś powodu, wsparcia Wam udzieli po prostu, przyjaciółka, partner, nie wiem, rozejrzyjcie się, matka, ojciec, tak, przyjaciel, znajomy, ktoś ważny, kto może Wam udzielić jakiegoś rodzaju wsparcia, porady, jeśli o nią poprosicie oczywiście. Natomiast co z zewnątrz? Z zewnątrz zaskakujące jakieś historie się dzieją, słuchajcie. Ktoś idzie w innym kierunku, odchodzi od Was. Jeśli ktoś był, jeśli osoba, na której Wam zależy, wy sobie czekacie na spokojnie, a ta osoba miała do wyboru relację z Wami i z kimś jeszcze, no to ona pójdzie za sercem, tak to nazwę. I może przyjdzie w Waszą stronę, tak? Pytanie, co z tym zrobicie, z tą królową mieczy tutaj, ale z tą energią w sensie, jak potraktujecie. Natomiast słuchajcie, no bo tutaj jakby jest ewidentnie odejście. Ktoś odszedł i nawet nie ogląda się już.
Więc wydaje mi się, że nastąpiło tu jakiegoś rodzaju taka rozprawa między dwoma energiami, w które chcę angażować. Wybieranie zgodnie z serduchem, tak? Część z Was jest po rozstaniu jakimś. To zaskakujące w zasadzie. To znaczy tak, o Jezu, słuchajcie, jeśli wasz partner lub osoba, na którą wam zależała, była związana energetycznie z kimś jeszcze, to w moim odczuciu dokonuje wyboru, koncentruje się na jednym. I ten król, i ten nie król, tylko ten rycerz kielichów tu przybędzie. To jest moje zdanie. Natomiast nie jest to dla tej osoby łatwa sytuacja, szczególnie jeśli tutaj mamy do czynienia z jakąś taką, powiedzmy sobie, bardzo emocjonalną osobą, bardzo wrażliwą. To też weźcie to pod uwagę, proszę, przy tej królowej mieczy, która potrafi mieć bardzo cięte riposty. Po co? Nie w ten sposób, tak? Mówmy swoją prawdę, ale zachowujmy te uczucia w tym wszystkim. Dobra? Dopowiem Wam jeszcze tak. No i to by było na tyle. Takie dziwne to czytanie. Muszę jeszcze kartę jedną. 9 buław. I głupiec. Tak, ktoś chce z Wami nowego początku. Ktoś, kto wcześniej dokonał niezbyt rozsądnego dla siebie wyboru. Zabrakło rozsądku. Albo za długo się zastanawiał i teraz już jest zdecydowany na to, że moim zdaniem w waszą stronę ten rycerz kielichów przybędzie. I pytanie, co wy z tym zrobicie. Bo tej osobie nie jest łatwo. Ona czuje, że musiała podjąć taką decyzję, że musiała się z kimś pożegnać, kogoś za sobą zostawić. I ta osoba, którą ona zostawia, odchodzi bez żalu i to chyba boli jeszcze bardziej. Ok? Może to jest wasz przyjaciel, który potrzebuje waszej porady, słuchajcie, na temat życia miłosnego. To nawet nie musi być wasza sytuacja. Ale no taki scenariusz, taka historia się tutaj nam zarysowała. Uważajcie na siebie bardzo proszę. Trzymam za was kciuki jak zawsze. I jesteśmy w kontakcie. Dobra, a teraz co mamy? A teraz kogo mamy? A teraz mamy lwy, moje drogie lwy. Zapraszam Was serdecznie. Czytanie dla Was na kolejne 48 godzin. Ósemka monet. Lwy pracują. Nad pieniędzmi. Lwy pracują nad pieniędzmi. No tak, zazwyczaj pracujemy zazwyczaj pracujemy w normalnym życiu, zazwyczaj pracujemy, żeby zarabiać pieniądze i to się tutaj pojawia. Pojawiają się nowe możliwości, pojawiają się, powiedzmy sobie, pojawia się I szczerze, pojawia się też materializm. Nie odbierajcie tego osobiście, no tak się pojawiło. Za duże przywiązanie do kasy. Więc zwróćcie na to uwagę. Bo dokładnie 10 buław leci później i 4 kielichy. No słuchajcie, no nie przepracowujcie się w tym dążeniu za tym pieniądzem. Powiększajcie swój dobrobyt, ale pamiętajcie też o sobie, o tym, żeby odpocząć, o ludziach, o relacjach z ludźmi. Później jest 10 buław przy 4 kielichach i to jest zmęczenie. Po prostu zmęczenie, obarczenie za dużą liczbą obowiązków, zmęczenie tym wszystkim, co się dzieje, niechęć do tego, żeby w ogóle z kimkolwiek się spotkać, pogadać. Dla części z Was tak też może być. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy przemęczeni. Okay? Część z Was może być zmęczona koziorożcem, jeśli macie koziorożca w swoim otoczeniu. I wagą. A bardzo ładne z tyłu. No, gwiazda. Bardzo ładne z zewnątrz. Energię. Gwiazda, gwiazda, gwiazda. Absolutnie opiekuj się sobą i to bym powiedziała w ten sposób, czyli uważaj z tą pracą, tak? Uważaj, uważaj na to, ile na siebie bierzesz. Po prostu, bo dla mnie to jest taka właśnie w tym momencie, tak, to jest pierwsze główne przesłanie, które dla Was płynie jako rada na najbliższe 48 godzin. Uważaj, ile na siebie bierzesz, opiekuj się sobą. W ogóle gwiazda piękna karta, tak? Mówiąca o uzdrowieniu, też o oczyszczeniu jakiejś sytuacji. Karta bardzo ochronna, więc też jakby wydaje mi się, że sobie poradzicie, aczkolwiek no 10 buław nie zwiastuje jakiegoś takiego, powiedzmy sobie, wyluzowanego czasu, tak bym rzekła. Co z zewnątrz? Miłość i to taka, powiedzmy sobie, dojrzała, ale też ktoś może podjął odpowiedzialną decyzję i chce naprawić z Wami jakąś sytuację. Odejść od tego wszystkiego, co dla Waszej relacji było niewłaściwe, no, nie było spójne, nie rezonowało, nie dawało Wam satysfakcji. Nic z tego nie wynikało, oprócz tego, że gnuśniało, śmierdziało i się nie rozwijało. Jaki rym, co? No tak wyszło. Więc ktoś może zechcieć naprawić z Wami jakąś sytuację. Sprawy urzędowe, administracyjne z zewnątrz też przyjdą i mogą Was zaskoczyć i to może być ten diabeł, więc zwróćcie na to uwagę. Jakieś niezałatwione sprawy, tak? Jak to się mawia, niedokończony biznes wraca. I to może być zaskakujące i to może być dla Was obciążające, bo może być kłopotliwe. Więc proszę na to zwróćcie uwagę. Pamiętajcie, karta gwiazda jako karta przewodnik mówi: zachowaj wiarę, optymizm i przede wszystkim opiekuj się sobą. Czyli jakiejkolwiek decyzji nie będziesz podejmował, drogi lwie, to musi być decyzja, w której ty się czujesz dobrze, krótko mówiąc. Nie rób niczego wbrew sobie. Tak mi się jeszcze przychodzi do głowy. Strzelce. Śmierć przy paziu monet, przy czterech mieczach, przy diable. Serio?
Nie wiem, o co chodzi. Poczekajcie, co z zewnątrz? 6 buław. O Boże, ktoś czuje, że Was pokonał w jakiejś sytuacji. I nie wie, ale nie wie, co ma dalej z tym zrobić. Zadziwiające. W pracy to jest coś na przykład, a ja koło fortuny. Koło fortuny mówi o zmienności życia. Koło fortuny zachęca nas do tego, żebyśmy zostali elastyczni do tego, jakie zmiany na nas czekają. Tak? Koło fortuny mówi, że takie jest życie, raz na górze, raz na dole. Wszystko jest zmienne, ok? I tu jest transformacja. No coś niewątpliwie się zmienia. Zmienia się w Was. Może kwestia podejścia do spraw materialnych, może za dużo pracowaliście, może kwestia podejścia do jakiejś osoby, która ma byka, pannę, koziorożca w swoim horoskopie urodzeniowym. Koziorożec się bardzo mocno tu zarysował. Może nowa faza relacji z koziorożcem, ale wymagająca, jeśli tak, to wymagająca przemyślenia, bo tu są 4 miecze, czyli trzeba przemyśleć sobie to. Okej, to jest jakby też uzależnienia, więc zwróćcie uwagę, 4 miecze przy diable, powiedziałabym, że trzeba jakiś detoks tutaj, część z Was, dla jednej osoby mam nadzieję. Detoks jakiś, oczyścić się z czegoś, tak? Po prostu. Słuchajcie, no też dobre jest to, że ktoś czuje, że wygrał z Wami w jakiejś sytuacji i jest pełnia szczęścia i w ogóle może z Wami coś dalej tworzyć, coś budować. I moim zdaniem to jest koziorożec, on się tu pojawia też po tej stronie, ale nie bardzo wie, jak to dalej procedować. To zaskakujące. Okej? Więc, a Wy też nie wiecie, moim zdaniem, bo znaczy Wy też się nad tym zastanawiacie. No więc rada na tą sytuację, bo to może być też w pracy, że obie strony chcą coś zrobić, jest tam sprzedający, kupujący, tak to nazwijmy, kontrahenci ze sobą gadają, ale jakby i chcą razem coś zrobić, ale nie bardzo wiedzą jak. I obie strony powinny się zastanowić nad tym, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o relacje, no to tak jak mówię, tutaj jest taka dziwna trochę sytuacja, bo taki impas. I też jakby co dalej z tym zrobić, co dalej zrobić z tą sytuacją. Okej, chcemy budować, ale jak? No więc koło fortuny jako rada prosi nas do tego, żebyśmy się poddali temu, co się dzieje troszkę. Nie starali się nad wszystkim panować, nad wszystkiego kontrolować, tak? Bo tutaj powiedzmy sobie w kole fortuny mają wydarzyć się rzeczy, które po prostu mają się wydarzyć, jakkolwiek by to nie zabrzmiało w tej chwili. Co oznacza, że są trochę rzeczy z przeznaczenia. Tak? Jeśli chodzi o sprawy finansowe, to oczywiście z przeznaczenia też, ale mogliście sobie to koło fortuny gdzieś tam zastymulować do działania. Natomiast jeśli chodzi o relacje, to dla mnie to jest jakby taka relacja trochę przeznaczeniowa. W stosunku do jej przebiegu należy zostać elastycznym, nie kontrolować, trochę się temu poddać i obie strony powinny trochę temu się poddać, czyli w odpowiednim momencie przyjdą rozwiązania, w odpowiednim momencie przyjdą odpowiedzi na Wasze pytania. Uważajcie na siebie bardzo proszę, pozdrawiam, ściskam i do usłyszenia.